Teraz jestem, można by powiedzieć, w sukiennicy, jakby w Krakowie. I zobaczcie, co tu wodzi prym. Maski. Maski weneckie. Maski weneckie i szkło weneckie. Tu jest yy, towar firmowy Wenecji.
Cały czas ci mówiłam o szkle Wenecji.
Piękna robota. Szkło weneckie. Ciekawostkę, jeżeli chodzi o te maski weneckie, szczególnie te z długimi nosami. To są tak zwane maski we-, weneckie lekarskie, gdyż yy, za czasów wielkiej dżumy yy, taką maskę z dużym nosem yy, nosili głównie lekarze albo ludzie podający się za lekarzy, którzy w te długie nosy wrzucali, yy, wkładali w te nosy yy, przyprawy, zapachy, bo, bo oni myśleli, że dżuma, wszelkie choroby zakaźne przenoszą się poprzez skórę i drogą oddechową. Dlatego te maski z tymi długimi nosami są nazywane lekarskimi. A przecież wiadomo, że główną przyczyną dżumy były ukąszenia przez pchły ze szczurów azjatyckich.
Aż mi woda chlupie.
No i spójrzcie proszę, taki magnes kosztuje jeden euro, czyli w przeliczeniu na nasze cztery czterdzieści, a dla przykła-, dla przykładu w Zakopanem magnes kosztuje dziesięć złotych minimum. A to jest Wenecja. No chodź pokaż. Nasz następny cel to jest wejście na tą wieżę. No widok będzie niesamowity.
Po dziesięć może osób wejść do windy. Teraz będziemy wjeżdżać na wieżę widokową. Jesteśmy na samej górze wieży. Dzwony. Tu jaki wielki dzwon. Dookoła są same dzwony. Zaraz zobaczę widok. O, tam jest ten iPhone. Nie bardzo ucha. Widoki niezłe, nie?
Bazylika tutaj.
Tam jedyne drzewa, które chyba są w Wenecji. Na wprost.
Voy a dar una vuelta.
No to wejście na górę. Dla hardkorowców.
Ostatni rzut oka na Wenecję, bo zaraz będziemy wypływać. Ale i tak muszę kończyć, bo mój telefon już za moment padnie. Tak jak mówiłem, przejażdżka Wene- yy, gondolą wenecką kosztuje pół godziny od osiemdziesięciu do stu euro za osobę. A szczególnie im bliżej wieczora, tym jest drożej. Pierwszy odcinek pod tytułem Wenecja. Myślę, że już mogę spokojnie zakończyć. Jutro jedziemy dalej, ale jeszcze nie wiem gdzie. Każdy odcinek będzie zatytułowany, każdy nowy odcinek będzie zatytułowany miastem, do którego będziemy w danym dniu jechać. No to dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że te odcinki będą Wam się podobać. Do, do, do zobaczenia. Saszko D. Taki krótki dodatek na zakończenie pierwszego dnia pod tytułem Wenecja jeden. Jesteśmy w Rimini, gdzie mamy nocleg. Zjedliśmy kolację. Idziemy zwiedzać. Rimini na pierwszy rzut, rzut oka sprawia pozytywne wrażenie. Zaraz Wam pokażę. O, tam na przykład. Zobaczymy, co dalej. Idziemy zwiedzać. O kurde. Przed chwilą nad Rimini przeszła wielka burza. No chyba, nie? A to jest nasz hotel, w którym byliśmy.
Stań tu, zrobię ci nie. Ej, stój!
To jest nasz hotel Ambasador, w którym dzisiaj spędzimy noc. Zjedliśmy kolację i idziemy zwiedzać. Hotel Ambasador.
Za nim jest morze.
Tak, a za, za hotelem jest Adriatyk.
Nie widziałam, bo światło było.
Chcieliśmy z żoną iść nad Adriatyk o tej porze, ale wszyscy pamiętamy zdarzenie sprzed roku, kiedy bambusy napadły polską parę i kobieta zginęła. A więc darujemy sobie tą... No, na pewno byłaby to przyjemność. No ale bezpieczeństwo przede wszystkim.
Sorry, I totally forgot.
Idziemy zwiedzać po prostu. Drzewa jakby na święta ubrane.
Ale tu jest pięknie.
O, nawet po rusku piszą. Italiańskie syry i kiełbasy. Nocnego zwiedzania Rimini ciąg dalszy. O, proszę. Piękna palma. Znów pada, ale nic to. Tam musi być jakaś kawiarnia. Wygląda bardzo yy, stylowo i nastrojowo. Ale deszcz ciągle pada. Hotel co pięć metrów. Nie? O, to jakbym był w Łebie. Salon gier.
Zobacz, zobacz.
O.
Ja ci muszę pokazywać.
No. O, takie rzeczy to ja lubię. To bonus od żony dla mnie. Rimini nocą. Ciekawe, jak to jest drogo. Nie? Chyba bardzo.
Chyba raczej. Chyba kurort. O, włoska muzyka i włoska.
O.
O, coś innego.
Posłuchajcie muzyki na żywo. To z tego lokalu.
Tu młodzi siedzą, to tu musi być fajnie. Tam wszędzie starzy, a to znowu pięćsetki. No same pięćsetki. Nie to la. Jak się ta ulica nazywa?
Tu następny hotel.
To jest Viale Zanella? To jest Zanella. Widocznie.
My night is over.
Wygląda trochę, wygląda jak
Dobranoc.